Rewolucja to nie jest krótka akcja, gdzie coś się dzieje i potem wszystko jest inne. Rewolucja to długi, skomplikowany proces, w którym człowiek musi się zmienić. 2 lata temu wierzyliśmy w małe, ezoteryczne kręgi. Wynajęliśmy dla siebie ducha świata. Dzisiaj są nas tysiące, ale to cały czas mniejszość. Ale proces zmiany przebiega poprzez ten długi marsz przez istniejące instytucje, jak to kiedyś nazwałem, w których przez oświecenie, systematyczne oświecenie i bezpośrednie działania, uświadamianie mniejszych grup wewnątrz i na zewnątrz uniwersytetów, w szkołach, zawodówkach, także w szkołach inżynierskich, na uczelniach technicznych i wreszcie w zakładach pracy, zwłaszcza tam, gdzie pracownicy obawiają się o swoje miejsca pracy. Ten proces rozpoczął się, jest to długoterminowa historia, którą właśnie teraz zaczęliśmy, ale już wskazuje, że nie będziemy sami. Jeśli jednak zakończymy naszą rozpoczętą drogę i zawiedziemy na uniwersytecie, to na pewno nasza droga w społeczeństwie będzie zablokowana. I jeszcze jedno.
Miejsce pierwsze na miejscu pierwszym.
Pojęcie rewolucji jest dzisiaj do zrozumienia jedynie w kontekście międzynarodowym. Nie będzie niemieckiej rewolucji, ale będzie światowy proces emancypacji w dłuższej perspektywie.
Narody już walczą.
Trochę się zastanawiałem, dlaczego pan Dutschke tak bardzo podkreśla, że oskarża się go o bycie elementem wywrotowym.
Tak, no myślę, że
Miałem nadzieję, że uważa się za wywrotowca.
Element.
nie może być rewolucji studenckiej. Co mogłoby się nazywać rewolucją, mogłoby znaczyć jedynie, że większość obecnej populacji stała się świadoma w długim procesie oświecenia, działań i akceptacji. Nie akceptuje już istniejących instytucji, dopiero wtedy rewolucja jest możliwa. Zaczęliśmy, być może jesteśmy na końcu fazy przedrewolucyjnej, ale absolutnie nie mamy jeszcze możliwości jako studenci zrobić rewolucji. To byłoby nic innego jak reprodukcja teorii elity, że my jako studenci przeprowadzamy rewolucję. Że moglibyśmy powiedzieć ludziom, co się dzieje, nie czuję się jak elita. Jestem jednym z tych, którzy mają szansę studiować, coś rozumieć i mam zadanie i obowiązek i to jest pojęcie nauki, które za tym stoi. Z nimi trzeba jeszcze porozmawiać. Nauka jako moment samowyzwolenia człowieka od niepojętych mocy.
To oznacza oświecenie wynikające z badania naukowego. I jako naukowcy mamy zadanie przyspieszyć ten proces samowyzwolenia człowieka od niepojętych mocy i nie stawać się obiektami innych sił w społeczeństwie.
Bardzo dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję. Najpierw trzeba uświadomić sobie problem, zamiast od razu pytać o odpowiedź. Dutschke nie chce dawać odpowiedzi, to byłoby znowu to samo. Taka manipulacyjna odpowiedź, której nie zamierzam udzielać. Bo co to znaczy, by jednoosobowo udzielać odpowiedzi? Jeśli ogólna społeczna nieświadomość się utrzyma, trzeba ją przełamać, wtedy można odpowiadać.
Do następnego razu. Wasz Krystian.